Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam nasze top trzy mangi z mojego punktu widzenia i mojego taty.
Tak. Top, top komiksów serii, tak, mangi za dwa tysiące dwudziesty piąty, tak, bo to tych, tych mang jest tyle, że trudno ich zliczyć, ale wybraliśmy takie najfajniejsze trzy, e, po trzy sztuki, tak, które w tym roku gdzieś tam skradły nasze serca.
pięć. Dokładnie.
A co to jest w ogóle manga? E, To
Manga to jest inny rodzaj y, książki, y, który różni się tym, że czyta się go od lewej do, od prawej do lewej i jest szaro-białe.
czarno-biały, tak, czarno-biały, tak, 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 dokładnie.
Czarno-białe. Moje y, trzecie miejsce to jest Demon Slayer, po polsku Miecz Zabójcy Demonów. Bardzo fajna książka, y, dlatego że ja lubię ogólnie różne sceny walki jak są i nawalają się mieczami, a w, tych, w tej mandze właśnie to jest. Y, główny bohater nazywa się Tanjiro Kamado ze swoją siostrą Nezuko. Stracili rodziców w pierwszym tomie, co było, ja mam tu akurat szósty. I Nezuko się przemieniła w demona i Tanjiro Kamado próbuje ją y, przywrócić do świata do, jako człowiek. Y, próbuje podać lekarstwo i przemierzają przez świat, różne lasy, znajdują ludzi, różnych pomagają wioskom.
Mhm. Przeżywają przygody.
No dokładnie, i tyle.
Mhm. To zanim ja przejdę jeszcze do miejsca numer trzy, to też słuchajcie, powiem ze swojej perspektywy, dlatego że Jasiek zarówno mangę, jak i anime, można by powiedzieć, że w, że w tym przedziale wiekowym takim nawet starszym troszkę czyta i ogląda, ale robiliśmy to świadomie i wprowadzaliśmy po kolei jakieś poszczególne serie. I też świadomie rozmawiałem z Jaśkiem o tym, co to jest za forma rozrywki, z czym jest związany taki komiks, że tak to jest wymyślone. No, odbyliśmy parę takich krótkich rozmów, żeby też wprowadzić i, i troszeczkę uzmysłowić Jaśkowi, żeby się nie przeraził jakąś sceną i, i tego typu rzeczami.
Dokładnie.
Byliśmy na przykład dla porównania, tak, byliśmy na kaiju w kinie i nawet momentami się tam przestraszyłeś chyba.
Dokładnie. No czasami było.
Ale, ale też przed samym seansem, jak i w trakcie rozmawialiśmy o tym, co się działo i, i jak to wygląda. Także no, sami musicie troszeczkę zdecydować, na co wasze dziecko jest gotowe, jeżeli chodzi o tego typu rozrywkę, tak? No bo nie, nie wszystko, zresztą mam na swojej topce jedną mangę, której no po prostu nie pozwalam przeglądać nawet, Jaśkowi, tak?
Nie pozwalam czytać.
Ale o tym za chwilę. Wracając do odcinka, miejsce numer trzy u mnie. U mnie to będzie tak, nawet bym powiedział właśnie w świecie nastolatków, My Hero Academia, ale no, mi skradła serce i oglądaliśmy anime razem i czytałem mangę, nie wszystkie tomy jeszcze. Także serdecznie każdemu polecam, w bardzo fajny sposób napisana. Powiedziałbym, no walka tam klasyczna superbohaterów przeciwko złoczyńcom, każdy ma tego quirka swojego, tak, i jakąś umiejętność na świecie, więc jest świat złożony z mnóstwa bohaterów, mnóstwa złoczyńców zarazem. No i przeżywają, przeżywają przygody dzieciaki, które kształcą się na, na, na to, żeby zostać superbohaterem. Także polecam, moim zdaniem to jest takie osiem plus spokojnie do wprowadzenia, bo tu nie ma nic strasznego, prawda?
No bo to nie jest straszne.
A wracając do twojego Demon Slayera, jak myślisz, jeżeli chodzi o wiek, jakbyś tak polecił
dziesięć jedenaście plus, bo są tam walki różne.
i to takie minimum chyba, nie? Do, do, do tego trochę, co mówiłem, że, że każdemu z rodziców polecam najpierw zapoznanie się z daną rzeczą, czyli przejrzenie, co, jaka jest to treść i, i odniesienie tego do swojego dziecka i zdecydowanie, czy to jest materiał na to, żeby, żeby mógł się z tym wasz, tak, wasze dziecko zapoznać.
Dokładnie.
Mm, więc ja bym Demon Slayer, no myślę, że takie dwanaście plus bym nawet powiedział, ale to mówię, to wszystko zależy.
O planszówkach tego nie mówiłeś. <laughs> Do osiemdziesięciu padało, więcej nie.
No bo no nie, nie, no ale bo nie mamy, nie mamy takich planszówek, no nie pokazywaliśmy takich planszówek, tak.
No tak, tak.
Dobra, miejsce numer trzy, My Hero Academia.
U mnie miejsce numer dwa to jest One Piece. Yy, bardzo fajna, ogólnie mamy trzydzieści tomów już, a jest ich ze sto. Yy, o, yy, o co chodzi? One Piece to jest skarb, który, yy, o którym za chwilę. Yy, Luffy, główny bohater, ma, yy, mają też moce, są takie wowoce właśnie, yy, one się nazywają wowoce. Yy, Luffy w pierwszym yy, filmie, bo są filmy, trzy filmy chyba?
Jest serial na Netflixie, jest serial anime, serial fabularny, no i też film oglądaliśmy.
Nie no, no dokładnie, są, jest One Piece Red film, są filmy osiem chyba One Piece'a, bardzo fajna manga.
Mhm.
Luffy jest główną postacią, drugą postacią był, była chyba Nami?
No, kolejność chyba tych następnych to już jest tak wedle uznania, kto kogo bardziej lubi, nie?
No dokładnie. No, yy, Zoro walczy, właśnie Luffy zjadł owoc i ma moc rozciąg- rozciągania się, że może rozciągać ręce na długie dystanse. Zoro. Zoro ma, walczy trzema mieczami, jeden trzyma w buzi biały i dwa czarne pozostałe w rękach.
Nami walczy takim berłem właśnie, co tu jest, ale w następnych tomach już chyba piętnastym, piętnastym chyba jest ta postać, ale tu nie mogło zabraknąć mojej ulubionej postaci z One Piece'a, to jest Tony Tony Chopper. Tony Chopper. Bardzo fajna, słodka postać, śmieszna.
Może się przemieniać, nie? Albo w dużego zwierzaka, albo jest małym miśkiem, co leczy wszystkich, nie?
Mm. No.
Tak, każdy z nich ma swoją unikatową umiejętność. No jakbyś tak miał polecić, jeżeli chodzi o wiek?
dziesięć plus, dziesięć plus, jedenaście.
dziesięć? Demon Slayera dałeś na dziesięć i One Piece'a na dziesięć?
No One Piece'a w sumie tak.
No jak ja bym miał ocenić, to osiem plus spokojnie.
Właśnie też się zastanawiałem, osiem, dziewięć.
Bo nie ma tam scen żadnych brutalnych. No są walki, ale one są w takiej yy, drobne, tak?
Zdarzały się przekleństwa. Zdarzały.
Okej.
No, nic strasznego tu nie ma w większości.
No dobrze, e, więc, więc znowu wracamy do tego, o czym już powiedzieliśmy, czyli każdy z rodziców powinien spojrzeć do materiału, który zezwala swojemu dziecku na zapoznanie się z nim, żeby samemu ocenić, czy jego dziecko jest na to gotowe. One Piece, jak ja bym miał oceniać dalej, osiem dziewięć, myślę, że spokojnie. Zresztą tak zacząłeś czytać, bo One Piece jest z nami już od, od dwóch czy trzech lat co najmniej, nie?
No właśnie też mi się tak wydaje.
Więc, więc tak.
Ale i tak trzydzieści tomów mamy od około dwóch i pół lat.
No nie, no w międzyczasie dokupywaliśmy.
No w międzyczasie w sensie.
Mhm. Miejsce numer dwa u mnie i tu powtórka, jak na topce z planszówkami.
<laughs> Ej, no to też na drugim miejscu też.
<laughs> Miejsce numer drugie się nam, że tak powiem, zdublowało. One Piece, klasyka mangi, ponad sto tomów.
O właśnie, tu są ci trzy, ta trójka, o której mówiłem na początku, Luffy, Zoro i Nami.
Mhm. Tak. Tak, są tutaj dokładnie. I co, klasyka mangi tak naprawdę myślę, że, że osoby, które gdzieś w tym świecie się poruszają, no to, to, to nie jest żadna nowość. Dla osób, które nie znają, a chcą czegoś spróbować, a chcą też dzieciakom pokazać, to One Piece moim zdaniem jest strzał dziesiątkę, nie?
To jest bardzo fajne.
I, i chyba tyle do dodania. Jasiek tu opowiedział dość, dość skrótowo fabułę, ale no to też nie chodzi o to, żebyśmy wam spoilerowali wszystkie tomy, e, tylko, tylko zainteresowali po prostu danym, e, danym materiałem.
Co będzie wszystkie, no dokładnie.
I to było miejsce numer dwa u mnie, One Piece.
U mnie na miejscu drugim y, będą pewnie komentarze.
Pierwszym.
Pierwszym jest Solo Leveling. To nie jest manga, to jest manhwa, inny rodzaj. Manhwa różni się tym od mangi, że pokażę wam, że mangę się czyta od prawej do lewej, a Solo Leveling manwy się czyta od lewej do prawej.
Manga jest czarno-biała, a manhwa jest kolorowa. To są takie tak naprawdę główne. A, i jeszcze no manga jest trochę mniejsza też.
No tak, akurat w tym przypadku. Nie wiem, czy wszystkie manwy dużo nie poznaliśmy.
Mamy osiem takich tomów, ale jest chyba ich dziewięć na razie maksymalnie.
Dziewiąty będzie teraz chyba wychodził. Albo dopiero co wyszedł, albo będzie lada moment premiera, tak.
No. No dokładnie, także jestem na bieżąco. Ja, bo tata nie czyta, na razie Solo Leveling, bo on ogląda tam seriale, bo też są seriale. W ogóle te trzy...
Oglądałem anime na bieżąco, więc tak, więc już do po prostu komiksu nie siadam.
W ogóle chyba na Netflixie jest Solo Leveling.
Nie na Crunchyrollu.
A na Crunchyrollu takiej stronce.
W platformie z man- tak, z anime.
No dokładnie. Yy, ale ogólnie wszystkie te trzy moje miejsca mają, yy, mają filmy, seriale.
Mhm.
Solo Leveling. O czym tutaj ta książka? To jest główna postać yy, Sanjiro, nie.
Już się mylą.
Sanjin Woo.
Tak, Sung Jin-woo. Mhm.
Yy, bardzo fajna, yy, fajna postać. Yy, on ma różne moce i, i jak w grze, w grze też jest, yy, tak jakby ta książka jest zrobiona jak w grze, że różne levele są, różne miecze zdobywa, swój level i tak dalej.
W międzyczasie pokażę.
I dokładnie polecam.
Umiejętności swoje, tak? Polepsza, tak?
Bardzo, bardzo polecam naprawdę na wiek dziewięć plus?
Czyli staje się... Ej, jakoś te wieki dobierasz tak dziwnie, ci powiem.
dziewięć, dziesięć.
One Piece'a na dziesięć, a Solo na dziewięć. <laughs> No słuchajcie, tutaj też bym się pokusił takie minimum jedenaście, bo są te sceny walki chyba, nie?
Szczerze? No dobra, no czasami, czasami. Ale one nie są jakoś tak brutalne.
Tak?
Nie.
No dobra, a która jest najbrutalniejsza z tych twoich trzech miejsc?
Najbrutalniejsza?
Jakbyś miał powiedzieć?
Ojej. No ojej.
No tak na szybko, no jak ci się wydaje.
Wydaje mi się, że Demon Slayer.
Najbrutalniejsza, czyli takich scen y, ciężkich.
Demon Slayer miejsce trzecie.
Tak, Demon Slayer trzecie, Solo Leveling drugie chyba, nie? I pierwsze e, One Piece, nie?
Ale w sensie kolejność jest trzy, dwa, jeden w miejscach.
Tak, w miejscach tak, ale teraz trochę o brutalności opowiadamy, bo to może zainteresować, nie? Czy to osoby e, twoich rówieśników, jeżeli oglądają, albo rodziców, którzy będą chcieli skorzystać i, i może zaproponować swoim nie, pociechom takie, nie, takie coś jak manga czy manga.
Dokładnie. Dokładnie. To u mnie było pierwsze miejsce. Ja już nie mam dalej do opowiadania.
<laughs> Miejsce numer jeden u mnie to jest, słuchajcie, Chainsaw Man i tu mamy na tylnej okładce od lat szesnastu i od razu na dzień dobry powiem wszystkim od lat szesnastu jak najbardziej. Jasiek nie ma prawa zaglądać, nie ma prawa czytać, e, tak samo jak i komiks Invincible, akurat o superbohaterze. E, natomiast Chainsaw Man jak najbardziej jest to lektura już dla dużo mm, doroślejszych.
Właściwie to nie jest lektura.
Chociaż fajnie by było, jakby w szkołach zamiast różnych, y, o, nie wiem, o dziewczynce z zapałkami, yy, o dzieci z Bullerbyn byłyby różne takie kurcze mangi.
No, lektura nie jest to lektura szkolna.
To byłoby bardzo fajne.
A, no widzisz. Trochę mniej czytania, nie? By było.
Szczerze nie.
E, no i dobra, no słuchajcie, y, też nie będę jakoś mocno opowiadał. Chainsaw Man, e, świat demonów, e, walki z demonami. E, jeden z demonów e, u Denjiego, głównego bohatera, e, zastępuje serce i walczą, e, walczą dla organizacji, e, pokonując demony, ścigając takiego demona tam e, palniaka, czy broń palna, już nie pamiętam, bo czytałem jakiś czas temu, e, z pół roku temu. Także natomiast mega polecam, e, bardzo szybko się czyta i przechodzi, jest się bardzo ciekawym co dalej. Bardzo fajna fabuła i opowieści, ale ze względu na tematykę po prostu starsze dzieciaki szesnaście plus albo takie stare dziadki jak ja. Także jak ktoś nie czytał, polecam Chainsaw Man. U mnie numer jeden w tym roku na sto procent. A myślę, że Solo Leveling też by się znalazł na tam gdzieś drugim miejscu pewnie, ale po prostu nie czytałem, bo na bieżąco jestem z anime, więc już jakby mam mniejszą ochotę zapoznawać się jeszcze raz z historią w postaci komiksu. Mm. Może gdzieś tam przy okazji kiedyś.
To było tyle z naszych top trzy miejscach. Zapraszamy do lajkowania, subowania, komentowania, będziemy odpisywać.
Tak jest.
Jak jeszcze nie byliście, to zapraszamy na poprzednie odcinki.
Poprzednie odcinki wleciały, wlatują shortsy, także prężnie działamy.
Dokładnie.
E, mamy mangę, mamy planszówki.
Staramy się.
Może z nowym rokiem coś poleci z figurkami i myślę, że z nowym rokiem wylecimy z jakąś już taką konkretną recenzją jednej planszówki, a może nawet zagramy dla Was partyjkę, nie?
No tak.
To co, standardowo piąteczka?
Zapraszamy na następny.
I piąteczka z Wami.